Za 24 minuty godzina 14. Witamy Państwa w rytmie kultury. Marta Dzido w studio. Dzień dobry, Pani Marto.
Dzień dobry.
Cieszę się, że mam okazję się w końcu poznać. Pani jest w sumie, można powiedzieć, kobietą rakietą, bo i pisarka, i reżyserka, i do tego jeszcze taka kobieta, która mocno tupie nogą w sprawach kobiet.
Oj tak, no tak. <laughs> Rzeczywiście można powiedzieć, że jestem taką rakietą. Nie wiem, czy już wystrzeliłam się w kosmos i zdobywam te przestworza, ale staram się. Staram się od lat to robić i piszę o kobietach, i kręcę filmy o kobietach dokumentalne i staram się przedstawiać taką perspektywę, która przez wieki, dziesięciolecia była perspektywą przemilczaną, zapomnianą albo opowiadaną jedynie przez mężczyzn.
Spotykamy się z powodu premierowej książki pani najnowszej, Babie Lato, choć książek ma pani na koncie już kilka, również tych nagrodzonych, Sezon na truskawki, Frajda, Kobiety Solidarności, Ślad po mamie, Małż, Matrioszka. Tak jak słucham różnych rozmów z panią, to wychodzi na to, że ten wątek kobiet w zasadzie jest obecny w większości pani książek. Tylko różne perspektywy są i one się zmieniają.
No wygląda na to, że ja chyba piszę cały czas jedną książkę, <laughs> mimo że napisałam już ich kilka. I te bohaterki, można powiedzieć, mimo że ich jest bardzo dużo i szczególnie w zbiorach opowiadań, w sezonie na truskawki czy w Babim Lecie, bo to są zbiory opowiadań, ale mam wrażenie, że to jest jedna i ta sama bohaterka, taka wyzwalająca się kobieta, kobieta, która nie boi się o siebie zawalczyć, kobieta, która właśnie tupie nogą i stara się znaleźć jakoś to miejsce dla siebie i dobrze się w nim czuć.
Tak, jeśli chodzi o Babie Lato, to książkę, którą mamy również dla Państwa. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby przeczytać, wejść w kobiecy świat, tak intensywny, tak bardzo też teatralny, bo poprzednia rozmowa była o teatrze cinema i ponownie mamy kontekst teatralny, dlatego też, że niektóre z Pani książek są faktycznie realizowane jako monodramy teatralne. No i Babie Lato również jest taką książką, którą można, tak jak powiedziałam Pani przed wejściem na antenę, skrócić i do teatru, i na scenę, i grać, i opowiadać o kobietach. Chociaż to pierwsze opowiadanie jest dla kobiety bardzo dojrzałej. Więc nawet tak pomyślałam, że gdybym chciała, no to chyba jeszcze za wcześnie.
<laughs> Jest i dla dojrzałej, i dla dziewczynki, bo myślę, że dojrzewając, przepoczwarzając się, dorastając, nawet starzejąc, powiedziałabym, warto pamiętać o tych naszych wcześniejszych wcieleniach, właśnie dziewczynce, kobiecie, młodej dziewczynie, bo mam wrażenie, jak myślę o sobie, czy myślę o swoich koleżankach, że my się składamy i z dziewczynek, i z dorosłych kobiet, i z tych dojrzałych.
Że warto pielęgnować w sobie tą dziewczynkę, to dziecko.
Czyli to dziecko tak naprawdę, bo to się chyba do tego sprowadza. Mieć w sobie to żywe dziecko nieustająco.
No tak staram się właśnie o tym pisać i mimo, że te historie są czasem trudne, czasem dotykają bolesnych tematów czy jakichś traumatycznych, to jednak każda z tych opowieści niesie w sobie jakieś światło i każda z nich jest o tym, że takim ratunkiem, myślę, że ratunkiem dla nas jest właśnie pielęgnowanie w sobie tej dziewczynki, tego dziecka, pielęgnowanie w sobie ciekawości świata, radości z tego świata, nawet jeżeli on czasami pokazuje nam trudne oblicze, to jest coś, z czego moje bohaterki korzystają i to jest coś, co je ratuje.
Język bardzo specyficzny w książce Babie Lato. On jest niezwykle intensywny, taki powiedziałabym na 100%. Szklanka pełna całkowicie, tak aż się wylewa. Jest tak dużo nasycenia emocjonalnego w tym, jak pani pisze, że momentami aż dech zapiera, tak, zapiera, dech zapiera.
Zapiera, <laughs> zapiera, zabiera.
Zabiera i zapiera. <laughs> Dwa w jednym, dokładnie tak.
Lubię bawić się słowami, lubię pisać gęsto.
Zawsze tak? Przy każdej książce tak było?
No moje książki, okazuje się, że to są książki krótkie, chudziutkie, ale
Ale nie aż tak chudziutkie, nie aż tak króciutkie.
<laughs> one są pełne w treści i to jest chyba takim moim celem, nie wiem, może się spotkamy tutaj za jakieś 10-15 lat i okaże się, że ja napisałam powieść, ale zawarłam ją w 3 zdaniach i <laughs> może to jest takie moje wyzwanie. Gdzieś to się wszystko ociera o poezję i raczej staram się nie lać wody, nie nasycać czymś, co wydaje mi się niepotrzebnym powietrzem, ale opowiadać gęsto, szukać podwójnych sensów, jakichś gier słownych, pokazywać w tych słowach, ukazywać ich inne oblicza i tym się bawić. I z tego się to babie lato składa, bo babie lato to oprócz tego, że to jest ta pora roku, którą teraz mamy, taka piękna jesień, pełna słońca, pełna żółtych kolorów nasyconych pomarańczowych, to babie lato jest też o tym, jest o wszystkich babach, różnych, rozmaitych babach, babeczkach, babciach, kobietach, dziewczynkach, tak, które latają.
Dziewczynkach, nastolatkach.
O tym też jest ta okładka. Tutaj jest kobieta, która leci, która nie bała się pofrunąć, więc to jest o takim rozkładaniu skrzydeł i poleceniu. Więc babie lato to jest też o babie, która nie zawahała się rozłożyć skrzydła i pofrunęła.
Pełna zgoda. Jeśli chodzi o kwestie związane z poszukiwaniem bohaterów, bo pewnie jest pani uważną obserwatorką życia dookoła, ale w przypadku Babiego Lata, jak te historie do pani przychodzą? Czy to są konkretne postaci z życia wzięte, jedna znajoma, druga, trzecia, czwarta, piąta?
Bardzo różnie. To są historie, które ja usłyszałam, zaobserwowałam. To są te historie, które się poprzeplatały. Nigdy nie piszę tak jeden do jednego, bo to nie jest książka non-fiction, to nie jest reportaż. Natomiast jest to przetworzenie rzeczywistości, literackie przetworzenie. To jest o moich kumpelach, koleżankach, przyjaciółkach. Sytuacje, które zaobserwowałam, które sama też przeżyłam, przetworzyłam literacko. I tak piszę i wszystkie moje książki się z tego składają, z rzeczywistości, która jest dla mnie tworzywem i z niej lepię te opowieści.
Jako reżyserka, bo jest pani autorką filmów dokumentalnych, tak jak pani przyznała, o kobietach, a gdyby pani miała teraz sama dokonać skrótu na potrzeby monodramu, czyli na potrzeby teatru, właśnie Babiego Lata, to chciałaby pani wyruszyć w taką podróż?
Oj, bardzo. <laughs> Bardzo, chociaż wiem, że monodram jest bardzo wymagającą formą dla aktorki, która musi unieść po prostu opowieść sama na scenie i widziałam moje teksty, które na tej scenie ożywały.
Matrioszka, Ślad, Małż, M.
Tak było.
Tytuły monodramów.
Tak było i rzeczywiście to było niesamowite przeżycie, bo to jest takie kolejne wcielenie, kolejne życie tejże książki.
Wcielenie.
Natomiast nie wiem, czy ja bym podjęła się tych skrótów. Może wolałabym po prostu oddać te teksty komuś, żeby ktoś się nimi zaopiekował i jakby dodając jeszcze coś od siebie, filtrując przez swoją wrażliwość, zrobił czy zrobiła, bo być może to będzie reżyserka, jakąś swoją opowieść, właśnie takie swoje babie lato.
Po tylu doświadczeniach też jeszcze zostając przy teatrze, kiedy czyta się to pierwsze opowiadanie, to z dystansu ma pani też taką projekcję, że tę postać mogłaby zagrać właśnie ta aktorka, że to jest w zasadzie w jakimś sensie ta figura tej kobiety z takimi cechami, a nie innymi.
Nie mam na myśli żadnej konkretnej aktorki, no bo to jest figura kobiety, która jest dojrzała, a z drugiej strony ma w sobie jeszcze bardzo dużo dziewczęcości i sił witalnych.
I dużo do zaoferowania jako człowiek.
Dużo do zaoferowania. To jest też tekst, który on jest bardzo rytmiczny. Myślę, że on może mógłby być nawet zaśpiewany, jakoś mogłaby być jakaś melodeklamacja zrobiona z tego tekstu, bo tam oprócz zabaw słowem jest bardzo dużo rymów, rytmów. Ja się staram tak pisać i kiedy piszę i później już decyduję się, że to jest ostateczny kształt, to czytam sobie na głos te teksty po to, żeby sprawdzić, czy one brzmią, jak one funkcjonują, czy te różne dwuznaczności, wieloznaczności, które wydaje mi się, że w tym tekście są, czy one wybrzmią, kiedy zostaną przeczytane na głos, więc to też jest taka metoda pracy.
To uwaga, eksperyment radiowy, <laughs> premiera, początek Babiego Lata, strona numer 7, od tego się zaczyna. Zaprawdę powiadam wam, możecie mi wierzyć lub nie. Zaczęło się w noc, gdy polizał mnie księżyc. Musiałam spać mocno, snem sprawiedliwej. Nie pamiętam niczego, lecz rano w lusterku dostrzegłam we włosach ślad tego liźnięcia. Kilka srebrnych pasm, jakby językiem starł wierzchnią warstwę, zlizał kolor i blask, zostawiając białe niteczki ledwie widoczne pośród burzy ciemnych, a przecież siwe. Zaczeszę na bok, nikt się nie pozna, wieczorem nałożę farbę, będzie po sprawie. Ale właściwie kto miałby się poznać i na czym? Tak, to a propos tej intensywności i rytmiczności. To teraz sprawy kobiece. To zawsze w przypadku kobiet, które z różnych dyscyplin podejmują sprawy związane z tym, jak kobiety dzisiaj się mają, czego potrzebują, jaki jest ich świat. Za każdym razem zastanawiam się, na ile zmienia się solidarność kobieca. To znaczy, czy my jako kobiety w Polsce wykonałyśmy pewną pracę na rzecz właśnie większej solidarności, czy nadal jednak jest tak, że to już tak do końca świata będzie, że ta rywalizacja pod spodem będzie częścią naszego świata?
Ja myślę, że to wszystko zależy, gdzie jesteśmy i jakimi kobietami jesteśmy. Ja jestem otoczona takimi kobietami, od których dostaję bardzo dużo wsparcia. Czuję, że mam po prostu ze sobą całą brygadę kobiet, z którymi mogę...
Mam całą armię.
Mam całą armię, <laughs> mogę po prostu obalić system. Ale myślę, że jest bardzo różnie, bo każda z nas przechodzi jakąś drogę i jesteśmy w różnych miejscach na tej drodze. I to jest droga do samoakceptacji, do właśnie wyzbycia się rywalizacji, zazdrości, do tego, że jesteśmy w stanie podnieść koronę naszej koleżance i włożyć ją na głowę jej. I to wcale nie znaczy, że tylko ona jest królową. Wszystkie możemy być królowymi. Nie musimy ze sobą rywalizować, nie musimy być zazdrosne. Więc myślę, że to wszystko zależy od tego, jakimi kobietami się otaczamy. To nie jest tak, że wszystkie jesteśmy w tym samym miejscu. Natomiast bohaterki Babiego Lata to są kobiety, które tę pracę wykonują i które się zmieniają, które się odnajdują w różnych momentach swojego życia i przeżywają jakieś przełomowe momenty. Dla jednej z nich jest na przykład ważnym momentem wyrażenie swojego gniewu, jakiś taki wspólny pierwszy krzyk w niezgodzie na coś. Dla innej jest to stanięcie przed lustrem i odkrycie, że ciało młodej dziewczyny staje się ciałem dojrzałej kobiety. Tam się pojawiają oznaki starości i jak się z tym zaprzyjaźnić. I ona się stara, właśnie, stara się z tym zaprzyjaźnić, stara się z tym nie walczyć, stara się to polubić, czyli pokochać siebie. To też jest bardzo, dużo jest w tej książce na temat pokochania siebie, dobrze się, czucia się dobrze samą ze sobą, ale też pokazanie siły przyjaźni, siły wspólnoty i tego, że w tym naszym dojrzewaniu i starzeniu się jest bardzo dużo nadziei związanej z tym, że wiąże się to ze zdobywaniem mądrości, wiedzy. O tym też jest opowiadanie Ta, która wie, bo ta, która wie, to jest wiedźma.
Tak, a wiedźma to?
No a wiedźma to ta, która przeżyła, przetrwała, nosi na sobie blizny,
Kobieta wiedząca.
ale jest kobietą, która wie i może się tą wiedzą podzielić. I jest o to bogatsza.
Tak, chociaż jak słyszę hasło wiedźma, to oczywiście pierwsze skojarzenie jest negatywne. Chociaż wiem, że słowo wiedźma znaczy kobieta wiedząca. Ale to przyszło później, daleko, daleko później, więc to pierwsze skojarzenie takie instynktowne niestety jest tym niewłaściwym skojarzeniem. Ale nadal myślę, że jest tak, że nawet jak w języku potocznym używamy słowa wiedźma i ktoś jedna kobieta do drugiej, czy mężczyzna do kobiety mówi ty wiedźmo, to myśli sobie o jakiejś takiej babie, złej babie, baba Jaga z pazurami zaraz tutaj zaatakuje, uważaj.
Jadze. <laughs> Z chatki na kurzej łapce, która jest, i ta baba jest nie dość, że wszyscy się jej boją i ona jest nieprzyjemna, mieszka gdzieś tam tylko z kotem i z krukiem, a myślę sobie, że jest to postać bardzo fajna, postać, która się wymknęła systemowi, nie zgodziła się na to, żeby odgrywać role, które system dla niej przewidział i robi to, co chce.
Która nie istnieje.
Jest w tym szczęśliwa i mówi, chcecie być ze mną, bardzo proszę, a jeśli nie chcecie być ze mną, nie musicie. Ja będę dobrze się czuła sama ze sobą, będę w tym szczęśliwa.
Tak, ale jeszcze sporo wody w Wiśle musi upłynąć, zanim jednak językowo ta wiedźma niby przestanie być wiedźmą. W takim wydaniu właśnie tej baby Jagi z chaty na kurzej łapce.
No staram się oswajać ten język i staram się go <laughs> zmieniać myślenie o tym języku. On jest pełen stereotypów, pełen właśnie takich skojarzeń, które wynosimy oczywiście z bajeczek przeczytanych nam w dzieciństwie, nie wiem, ze szkoły, z różnych stereotypowych przedstawień kobiecych. I dlatego ta wiedźma budzi takie skojarzenia, ale wcale nie musi. I ja jestem bardzo zaprzyjaźniona z wiedźmą i jeśli ktoś by powiedział do mnie, ty wiedźmo, to poczułabym, że to jest jakiś niesamowity komplement, bo nawet nie czuję się wiedźmą, aspiruję do bycia nią.
Marta Dzido, wiedźma w rytmie kultury w RDC. Nagrała, znaczy jest pani reżyserką filmu Siłaczki, który opowiada o sufrażystkach na przełomie XIX-XX wieku. To są polskie kobiety?
Tak, to są nasze polskie emancypantki, kobiety, dzięki którym mamy i prawa wyborcze, i możemy się kształcić, i możemy zarabiać własne pieniądze, bo to jest historia, która działa się w takich czasach, kiedy 100 lat temu, a tych praw nie było.
100 lat temu niespełna. Tak, ale czego nauczyła pani też ta podróż historyczna, jakby materiał dokumentalny, tak przyglądając się życiorysom i biografiom tych kobiet?
Te podróże historyczne, one mnie szalenie inspirują. I kiedy odkrywam historię bohaterek tamtego czasu i zdaję sobie sprawę z tego, że to dzięki nim.
Wiele z nich mieszkało w Warszawie.
Wiele z nich mieszkało w Warszawie, ale też to były czasy, no, kiedy wiele z nich na przykład nie mogło studiować. Nie mogło wybierać sobie męża albo decydować, że tego męża nie chce. Niewiele z nich nie mogło się wypowiadać publicznie, więc kiedy sobie myślę o nich, jaką one zrobiły gigantyczną pracę też na moją rzecz, to czuję niesamowitą wdzięczność, bo gdyby nie one, pewnie nie siedziałabym tutaj, nie pisałabym książek i nie wypowiadałabym się tak swobodnie o wiedźmostwie.
Taka historia emancypacji kobiet wcale nie jest taka odległa, dlatego że chociażby patrząc na Europę, w Szwajcarii kobiety w latach 70. dopiero uzyskały prawa wyborcze.
Ja w ogóle jestem przekonana, że historia emancypacji się jeszcze nie skończyła i ona cały czas trwa. Że te równe prawa, oczywiście my mamy te prawa do głosowania i to równouprawnienie polityczne jest, natomiast jeszcze w wielu, wielu kwestiach nie ma tych równych praw. Równych płac za tę samą pracę, prawa do decydowania o swoim ciele chociażby i tak dalej. Więc myślę, że historia emancypantek, która się zaczęła ponad 100 lat temu, ta historia się jeszcze nie skończyła. Ja mam też takie poczucie, że jestem częścią tej historii i że też staram się na rzecz tej emancypacji wiele robić. I robię to pisząc właśnie takie książki jak Babie Lato na przykład.
Za które pani bardzo dziękujemy. I przypomnę, wydawnictwo Relacja przygotowało dla państwa miłe prezenty niespodzianki. beata.jewiarz@rdc.pl. Marta Dzido jest naszym gościem w Rytmie Kultury w sprawie książki Babie Lato, ale o kobietach, o kobiecości bardzo dużo w naszej rozmowie jest. Na dzień dzisiejszy kto jest dla pani też takim punktem, taką kobietą, która niesie inspirację dzisiaj dla kobiet w ogóle w kontekście i Polski, i świata?
To ja może tak prywatnie powiem. Moja córka, która jest 24-letnią, cudowną, bardzo dzielną dziewczyną, naukowczynią, która podejmuje wiele wyzwań i ja się od niej bardzo dużo uczę. I jest dla mnie właściwie od urodzenia, ale dopiero sobie niedawno zdałam z tego sprawę, jest dla mnie szalenie inspirującą kobietą i szalenie mi imponuje i chciałabym jej teraz za to podziękować.
To pozdrawiamy serdecznie, jak ma na imię?
Weronika.
Weroniko, pozdrawiamy cię w Rytmie Kultury. Mama powiedziała, tak, do swojej córki Marta Dzido. Jaka dyscyplina naukowa córki?
Bada antyczne DNA.
Antyczne DNA, czyli jeszcze jest niezbadane.
Tak. No jest niezbadane i można się...
Ale tu nie mówimy o zabytkach, tylko mówimy o ludziach z tamtej epoki.
Tak, o ludziach z tamtej epoki można się szalenie dużo dowiedzieć, badając ten materiał genetyczny, można dowiedzieć się, jakiej byli płci, co jedli, gdzie mieszkali, jaki był styl ich życia.
I to są bardzo nowatorskie narzędzia, którymi się Weronika posługuje i myślę, że znaczy ja jej bardzo kibicuję i myślę, że może tak się zdarzyć, że dokona jakiegoś niebywałego odkrycia archeologicznego.
Tak, a jeszcze taka rzecz, ponieważ tydzień temu, w piątek, był Dzień Dziewczynek. Być może pani wie, jest takie czasopismo Kosmos dla dziewczynek, które wspiera dziewczynki w samorozwoju, tak może najkrócej to ujmując, ale również w tym, że dziewczynki mogą w wielu dyscyplinach, które do tej pory zwyczajowo były przypisane chłopcom, również się spełniać.
Tak?
I pytanie, co takiego się dzieje w pani ocenie, że dziewczyny nieustająco nie wierzą w siebie? Jest takie badanie amerykańskie, które mówi o tym, że w ogóle dzieciaki w Stanach mają bardzo duże poczucie własnej wartości, jak się robi badanie na dzieciakach w szkole podstawowej. I to samo badanie w Polsce pokazuje, że u nas niestety tak nie jest. Zastanawiam się, z czego to wynika, bo przecież bardzo kochamy nasze dzieci, chcemy dla nich jak najlepiej jako rodzice, a jednak coś takiego się dzieje, że w pewnym momencie dziewczynki odpuszczają.
Nie wiem, może to jest kwestia wychowania, może to jest kwestia jakiegoś poczucia, że dziewczynka musi się starać o wiele bardziej udowadniać swoją wartość. No ja tak przynajmniej ze swojego doświadczenia pamiętam, że jako dziewczyna młoda czy kobieta zawsze musiałam udowadniać swoją wartość, mimo że chłopcy, moi rówieśnicy nie musieli. Ja musiałam po prostu pokazywać, że mogę. Kiedy studiowałam w szkole filmowej w Łodzi i później pracowałam w telewizji, współtworzyłam kanał TVP Kultura. Byłam wtedy dwudziestoparoletnią dziewczyną, zawsze musiałam udowadniać, że ja też potrafię, mimo że mam skończone studia, mimo że potrafię to robić. No nie wiem, to być może to jest kwestia jakoś zakorzeniona w naszym społeczeństwie, że co do kobiety nie ma takiego zaufania, że ona też może, że też się w tym sprawdzi. Nie mam pojęcia, natomiast myślę, że możemy to zmienić i możemy tak wychowywać nasze córki, tak je wspierać i pokazywać im różne drogi, ale też pozwalać im na popełnianie błędów, na próbowanie, na to, że mogą się w czymś spróbować i może im się nie udać. I nie oczekiwać, że będą we wszystkim najlepsze i że zawsze, nie wiem, najpiękniej powiedzą wierszyk i będą miały ze wszystkiego piątki, bo to nie o to chodzi.
Tak, dzisiaj mamy też wyjątkowy dzień. Pierwszy raz w historii, 16 października to dzień poświęcony Wandzie Rutkiewicz, naszej wspaniałej alpinistce, himalaistce, która jako pierwsza kobieta zdobyła Mount Everest właśnie 16 października. W najbliższy piątek wchodzi do kin w całej Polsce dokument poświęcony tej alpinistce, a my jutro w Rytmie Kultury będziemy gościć reżyserkę tego filmu, która sama też jest alpinistką.
Więc będzie ponownie o silnych kobietach. Już jutro po godzinie 13 zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Pani Marto, dziękuję za dzisiejsze spotkanie i rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu również za tą godzinę spędzoną z kulturą teatralną i literacką. Słyszymy się jutro po godzinie 13. Tak, jutro się słyszymy. A po godzinie 14 ostatnia rozmowa Elżbiety Uzdańskiej. Tak, bo dzisiaj, tak jak Państwo słyszeli, pożegnaliśmy naszą wyjątkową koleżankę, wspaniałą dziennikarkę.